Teraz czas zabrać się za ogólne sprzątanie. Niestety pracując w social mediach trzeba robić zdjęcia, coś nagrywać i tak dalej. Więc bardzo często moje miejsce pracy wygląda w ten sposób. I zawsze po pracy staram się je doprowadzić do porządku, bo rano strasznie mnie demotywuje sam fakt tego, że mam nieporządek przy miejscu pracy. No i wiadomo, oczywiście też w salonie różne paczki przychodzą w ciągu dnia, też zdjęcia trzeba porobić i tak dalej, więc teraz biorę się do ogarniania tego wszystkiego i zawsze wtedy mam audiobooka w uszach. Będę teraz kończyła Niewybaczalne Izabeli Janiszewskiej. Mega mocny thriller i taki naprawdę wow. Także najpierw biuro, później salon. No, biorę się. Teraz będę wstawiała film, opisywała go i tak dalej, i tak dalej. A mamy godzinę 17, więc bardzo dobry czas, sporo już zrobiłam, właśnie posprzątałam i biorę się teraz za film, żeby dzisiaj Wam się dodał. Plus dzisiaj będę przesadzała rośliny, te kupne, które mają straszne podłoża, więc dzisiaj przesadzam rośliny i później jedziemy z Mateuszem na zakupy, bo jesteśmy przed wyjazdem na naszego tygodniowego tripa samochodem. No, więc teraz opisuję film i później biorę się za przesadzanie roślin.
My już prawie spakowani. Jak widzicie, trochę tego jest. Moja walizka Mateusza, są same ubrania. Tu są dodatkowe rzeczy, które się nie zmieściły. Tutaj mam torbę pracową, którą będę pracowała jeszcze w weekend, więc to zostawiam tam u siebie na wsi. Tu są rzeczy kuchenne, tu kocie i zamówiliśmy sobie całą zgrzewkę dzika, żeby nie wydawać eurosów na energetyki i kawę. Co prawda te rzeczy do kawy wzięliśmy, ale żeby to było po prostu. No i tutaj plecak z rzeczami Mateusza plus koszulę. Więc na razie tak się to prezentuje. Będziemy teraz znosić do samochodu, a ja idę szybko nagrać dla Was film, żebyście mieli, jak my będziemy na wyjeździe. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, jaką książkę biorę ze sobą na wyjazd, to biorę Yanagiharę, wielką, tu opasną. Sobie wzięłam zakładeczki. Także to jest jedyna książka, którą biorę ze sobą i będę ją czytała przez cały wyjazd. A to są książki, którą będę czytała teraz na weekend dla Was. I oczywiście Klub Smutnych Duchów, który również dzisiaj będę czytała. Także, no ale na wyjazd biorę tylko Hana Yanagiharę najnowszą do raju. Słuchajcie, ja właśnie przyjechałam do moich rodziców, bo właśnie stąd będziemy jechać. Nie chcę się wyostrzyć coś. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. No, także przyjechałam do rodziców i będę sobie czytała Klub Smutnych Duchów i przyjdę Wam trochę o nich opowiedzieć. A Zefirek sobie śpi pod kocykiem, oczywiście. No, za dużo Wam pakowania nie pokazałam, bo bardzo bolał mnie brzuch i chciałam po prostu jak najszybciej to ogarnąć, żeby ten na szczęście już jest okej, lepiej. No, ale pewnie tak, jutro rano musimy jechać do miasta, jeszcze na zakupy i tak dalej, więc... A ja zaczynam trzeci tom Duchów.
Mam w ogóle takie przemyślenie co do duchów, że tutaj nasza ekipa, nasza trójka stworzyła cały klub. Taki duży klub, duży no, dla nich duży, z różnymi osobami, które też chciały dołączyć. No i jedna z osób chce wystąpić na jakimś tam konkursie. No i wszyscy, całe te duchy tak się zmobilizowały, żeby stworzyć dla tej osoby fajną przestrzeń komfortową. I jak czytam to, to mam taki powrót do przeszłości, bo ja pamiętam właśnie jak, nie wiem, byłam w podstawówce i coś sobie z koleżankami wymyśliłyśmy, jakiś, nie wiem, no typu będziemy mieć w przyszłości hotel na przykład, nie? I tak mi się to fajnie kojarzy z tego względu, że to było tak, że na weekend były jakieś prace, że tak jedna robi plakat, druga robi menu do restauracji, no bo w hotelu musi być, trzecia robi jakiś projekt pokojów i tak dalej. I to było też z takim entuzjazmem i z takim zapałem, że coś musi być stworzone. I właśnie tutaj jest to samo, taki dziecięcy zapał do tego, że chce się coś stworzyć wspólnie, że chce się odnieść jakiś ala sukces. I z takiej bardzo małej rzeczy, jaki jest pokaz talentów, oni robią to do rangi naprawdę na przykład jakiegoś światowego występu, że tutaj okładka płyty, że tutaj jakiś pseudonim, coś tam. I to jest mega fajne, bo to mi przypomina właśnie to, jak my w podstawówce siedziałyśmy na przerwach, wymyślałyśmy różne rzeczy, jakieś hotele, nie hotele, kluby, piosenki. To super. To jest mega urocze i po prostu cały czas mam uśmiech na twarzy, jak czytam tę książkę, w sensie tę powieść graficzną.
Przychodzę już zakończyć tego vloga. Działo się naprawdę bardzo dużo. No i oczywiście seria Klub Smutnych Duchów. Uważam, że trzeci tom był chyba moim ulubionym. Może dlatego, że trzeci tom miał w sobie pewne aspekty, których ja sama doświadczyłam i doświadczam w sumie bardzo często, czyli tak zwane przepracowanie, za dużo wzięcia na siebie, na swoje barki, na to, ile powinnam zrobić, a ile robię, i to też jest dołujące, to też przytłacza. I po prostu tutaj chyba najbardziej to rozumiałam. Bardzo, tak jak wam mówiłam wcześniej, roztkliwił mnie motyw tego planowania i podbijania świata. Tak jak właśnie to czytałam tę trzecią część, to miałam takie kurde, no kiedyś to się myślało, że właśnie niektóre nasze decyzje mogą sprawić, że w tak młodym wieku wymyślimy coś spektakularnego i w ogóle, a później okazywało się, że trzeba było mieć na to pieniądze i nie wiadomo co.
To jest w ogóle naprawdę świetna seria. Ja recenzowałam dla Was każdy pojedynczy tom. I nadal to podtrzymuję. Szczerze, gdyby wydawnictwo WAB i seria Neony zaproponowaliby mi patronat, to ja naprawdę z ogromną chęcią bym się podjęła tego, ponieważ to są powieści graficzne, które naprawdę mimo swojej prostoty przekazują bardzo dużo. Bo pamiętajcie, żeby czasami komuś pomóc, to wcale nie musimy stawać po prostu nie wiadomo na jak wysoko sobie stawiać poprzeczkę, tylko czasami po prostu wystarczy porozmawiać, wystarczy pocieszyć, albo i nie, albo się zaangażować w coś, albo komuś pomóc tak na zasadzie: słuchaj, zaniosę ci na zakupy, w sensie pójdę z tobą na zakupy i będzie wszystko dobrze, pójdziemy może choć na kawę. Wiecie, to są takie małe rzeczy, które naprawdę mogą człowiekowi pomóc w chwili, kiedy czuje się bardzo źle. I też niesamowite w tej trylogii jest to, że ona na samym końcu, i ja też już to powtarzałam wielokrotnie, ale chcę to jeszcze raz powtórzyć, na samym końcu są przydatne linki, czyli kontakt do wykształconych osób i osób, które mają doświadczenie po prostu i wiedzę, w jaki sposób możecie się kontaktować po prostu z tymi osobami z tych linków. Także bardzo Wam polecam, uważam, że to jest genialny prezent. To jest naprawdę genialny prezent dla młodej młodzieży, dla młodzieży, no bo to jest po prostu coś świetnego. I dla mnie cała seria jest pięciogwiazdkowa. Uważam, że jest naprawdę bardzo pomocna. Bardzo ma piękną szatę. Więc no ja chyba więcej tutaj nie będę dodawała. Po prostu bardzo Wam polecam, bardzo serdecznie dziękuję wydawnictwu WAB i Neonom za to, że mogę dla Was recenzować po prostu te książki tak wartościowe, że wydają tak wartościowe książki. No i co, nic tylko kupujcie. Ja naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam je, bo są naprawdę świetne. Także tak, to tyle, słuchajcie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!